Jezus wie, że Żydzi usiłują Go zabić. Mimo to w święto namiotów idzie do Jerozolimy i naucza w świątyni. Nie boi się głosić, dlatego, bo wie, że to jest jego zadanie. Ma przekazać ludziom dobrą nowinę. Naszym zadaniem chrześcijańskim jest również świadczyć o Chrystusie. Czy czasami nie jest tak, że wstydzimy się Jezusa, że wstydzimy się o Nim mówić, że wstydzimy się do Niego przyznać? Jezus nie boi się mówić. Czy my również nie boimy się mówić o Chrystusie? To jest bardzo ważne. To jest jeden wątek dzisiejszej Ewangelii. A drugi wątek to chęć otworzenia znów swojego serca na działanie i na słowa Jezusa. Żydzi nie otworzyli swoich słów i dlatego chcieli Go zabić, bo trudno im było wyjść z własnego komfortu, nie tylko psychicznego. Czasami jest nam również trudno przyjąć Jezusa, bo też jesteśmy zamknięci w swoich myślach, w swoich pragnieniach i trudno jest nam wyrzec się czegoś dla Jezusa, zrezygnować z czegoś, a przyjąć Jezusa. Jest to trudna droga, ale droga, do której zaprasza nas Jezus. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.